Cześć wszystkim, z tej strony Gosia i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem świątecznym. Słuchajcie, będziemy uprawiać świąteczne dekoracje, dekorując gotowy zestaw sań. Słuchajcie, patrzcie, co wynalazłam. Jak są te chaty z piernika, tak teraz stworzyli sanie z piernika, więc mamy tutaj już gotowy ciastowy wykrój i naszym zadaniem jest udekorować te oto akcesoria wizualne. Słuchajcie, są instrukcje, więc wszystko wygląda ok. Będzie potrzebne jajo. Tak owe tutaj, proszę bardzo, mam, jestem zaopatrzona. Ale słuchajcie, jak widzicie, tylko jest jeden kolor. Dali tutaj tylko biały lukier, a to dlatego, że będzie tutaj śnieżna atmosfera. I powiem Wam, że mi się strasznie to podoba, jak jest udekorowane. Wygląda przepięknie. Takie drogie. Powiem Wam, że to wygląda jak z drogiej półki. I będę się starała to właśnie tak wykonać, żeby to miało no piękny wygląd, słuchajcie. Ja nie mam zdolności manualnych. Zawsze jak coś tworzę, to takie bybry wychodzą. Tworzyłam kiedyś dom z piernika halloweenowy, no taki wyszedł trochę, wiecie. Ale będę się starać tworzyć piękno dzisiaj, jak sobie tym oka nie wydłubię, bo mi się to bardzo podoba, słuchajcie. Bardzo mi się ten zestaw podoba. No i zróbmy to, słuchajcie. Święta, święta, nie tutaj, słuchajcie. Tutaj deszcz zaczął padać. Była namiastka śniegowa wczoraj, ale już ze śniegu zrobiło się po prostu lejące z nieba deszczowe anomalie. Dobra, słuchajcie, gadam głupoty, jak zawsze, słuchajcie, w ogóle powiem wam, jak zawsze głupoty na kanale i jak zawsze, jak jestem w kuchni, nie wiem, jak działają algorytmy na YouTubie, ale jak są filmy z kuchni, przychodzą mężczyźni do komentarzy, gdzieś wynajdą, słuchaj, baba w kuchni, chłop lgnie, ale na tym kanale chłop jest zawiedziony i zawsze jak robię coś w kuchni, słuchajcie, chłopy zostawiają komentarze oburzone. Właśnie mężczyźni się denerwują, że ja nie umiem czegoś zrobić, że źle robię rogaliki, że testuję, nawet jak jest testowanie produktów, słuchajcie, kuchennych, chłop się denerwuje, że ja nie umiem ich porządnie użyć. Jest złość, słuchajcie, więc dajemy chłopu kolejny powód do bycia złym, że baba nie umie udekorować ciastek. Może będzie umiała, nie wiadomo. Ale dzisiaj, słuchajcie, chłop niech będzie zły, a baby, słuchajcie, czyli my będziemy się świetnie bawić, słuchajcie. I zobaczmy najpierw, co jest w środku. Powiem wam, że tak się rozgadałam, że szczena mnie boli, bo ja zawsze na kolanach. Nie wiem, co kolana ze szczęką mają, no ale na kolanach boli szczęka, dobra. Patrzcie, wygląda tak.
No, a widzicie, te sanie już pokazują, jak dekorować. Ej, powinno być łatwo, po prostu po liniach jechać. Oto dla głupoli jak ja, super! Tutaj mamy sanie, widzę, że one się skleiły, słuchaj. Dobra, już się rozkleiły, więc mamy sanie. Patrz, jakie piękne reniferki. No i te będziemy jechać po liniach. Ej, może wyjdzie coś w tym roku. Tutaj, słuchajcie, jest lukier, cukier puder to jest w sumie. Widzę, że jest ciężar, podstawki i pod spodem drugie reniferki, słuchajcie. Ale taki zestaw, powiem wam, nie najgorszy. Dla zainteresowanych powiem, że kupiłam w Johnie Lewisie. I on jest, to jest chyba nazwa firmy Treat Kitchen, tak mi się wydaje. W każdym razie znalazłam w Johnie Lewisie, nie pamiętam, chyba 12 funtów, więc nie było jakieś super drogo. No ale zobaczymy, czy warte. Zobaczymy. Słuchajcie, pierwszym takim punktem jest odseparować żółtko od białka i ubić białko na sztywną pianę i tam będziemy właśnie do tego białka dodawać cukier, więc rozrabiamy z jajem, nie z wodą. No to tak uczyńmy. Piszą, żeby ubijać przez 5-7 minut. Słuchajcie, aż tyle się ubija jajo? Ja nie wiem, ale mam mój sprzęt, więc zaczynamy. Słuchajcie, nie wiem, skąd oni wzięli 5-7 minut, tutaj dosłownie były chyba z 2 minuty. No i jest sztywność, słuchajcie. Więc teraz jest napisane, żeby przesypać ten cukier puder do misy i łyżką wszystko wymieszać, tak żeby się połączyło właśnie. Słuchajcie, tak sobie teraz zdałam sprawę, że oni chcą cukier puder normalnie z białkiem, nieugotowanym, więc salmonella, słuchajcie. Salmonella. Ale ładny lukier. Słuchajcie, teraz chcą, żeby przełożyć do tego rękawa, ale powiem wam, na końcu nie ma dziurki. Dziurkę musimy sami wyciąć. I trochę szkoda, bo ja mam tendencję do za dużych dziur. Okej, chyba <gasps> nawet nie jest źle, słuchaj. Znaczy nie patrzcie na górę, patrzcie na dół. Jak tak pokażę, to piękne. Dobra. Słuchajcie, jest tutaj napisane, żeby najpierw skleić sanie razem przed dekorowaniem. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł kleić je przed dekorowaniem, ale też nie za bardzo wiem, jak te sanie skleić. Wygląda na to, że to jest na plecy, a później idzie ten poddupnik. I powiem wam, że już jest problem, bo ja tego nie za bardzo rozumiem, jak ja mam to skleić, słuchajcie. Dodatkowo powiem Wam, że renifery będziemy łączyć razem wykałaczkami. Tutaj używamy wykałaczek do połączenia reniferów, więc nie wiem, czemu tych wykałaczek nie możemy użyć do siedziska. Słuchajcie, ja spróbuję. Czekaj, oni chyba nie wiedzą sami, co mówią. Może zacznę od tego. Słuchajcie, przeszła tutaj wykałaczka, chyba zepsułam, więc tu nie zwracajmy uwagi na tą dziurę. Ej, słuchajcie, patrzcie, trzyma się wykałaczkami, czyli ich metoda na renifera jest dobra też na sanie, słuchajcie. Nie słuchajcie, żeby to kleić, ja wam mówię, po prostu róbcie wykałaczkami. Trzeba je trochę ukrócić, trzeba tutaj użyć mózgu, to się wszystko chybocze, wszystko jest takie bardzo niebezpieczne, wydaje się, że spadnie, ale dajemy radę, słuchajcie, dajemy radę. Jestem podekscytowana, bo w końcu coś wychodzi, co ma sens, słuchajcie. Niech ja teraz połączę to z tym. Wymierzam na oko, mniej więcej tu, wykałaczką robię dziurę. Proszę bardzo. I tą mocną stroną, tak zwaną szpiczastą, robię też dziurę, powiedzmy tu. Voila! Voila! Teraz zrobię drugą stronę i słuchajcie, bosko. Słuchajcie, połamało się. Połamało się. Tutaj miałam wbite i przeszło i może to nie jest dobra metoda, słuchajcie. Patrzcie! O! O! Saneczki są. Tutaj, jak widzicie, wychodzą wykałaczki ze wszystkich stron. Ale na to nie zwracamy uwagi, słuchajcie, będziemy używać lukru, zatuszujemy. Też jest napisane, żeby to skleić, więc po prostu dokleimy. Te wykałaczki są jako stabilizacja, ale patrzcie, trzyma się. Trzyma się, myślę, że to jest surowym jajkiem i ogólnie nie jedzcie tego, to jest do dekoracji. Mówię, żeby dekorować, słuchajcie, to wszystko, ale to teraz robię malutką dziurunię. Czy jest malutka dziurunia? Słuchajcie, będę jechać po liniach, ale wychodzi, słuchaj, ale malutko. <gasps> Chyba dziurkę dobrą zrobiłam, ej. O, patrzcie, nie wiem, czy widać, znaczy to chyba nie widać, ale powiem wam, że ten lukier się błyszczy. Tak ładnie się błyszczy.
Uwaga, pokazuję z daleka i powiem wam, że z daleka nie jest źle, natomiast z bliska niedobrze, <laughs> słuchajcie, z daleka może być. Dlatego mówię, nie, postawcie to gdzieś, gdzie goście tylko będą mogli z daleka patrzeć, na jakiejś szafce albo coś. Niech nie dotykają, niech nie jedzą, niech patrzą z daleka, słuchajcie. Powiem wam też, że ręka mnie boli, nadgarstek, o, tu mnie boli, słuchajcie. Cisnę, cisnę, może teraz sanie. A powiem wam takie, wiecie co? O nie, słuchajcie, trochę się rozwala. Spoko, dobra, patrzcie. I tak sobie jeżdżę. I takie nudy, słuchajcie. Ej, zaczynam nabierać wprawy. O nie. <gasps> O. Tracimy, o nie. Ej. Bym wylizała, ale się tego jaja boję. Bojenie jaja. No patrzcie, górą wyłazi, ja nie wiem, co ja mam zrobić. Ej, co się robi w takiej sytuacji? Tracimy lukier, słuchajcie, a tak pięknie szło. Ale coś się dzieje, słuchajcie, coś nie idzie tu. <laughs> Słuchajcie, było ok, aż przestało być ok. Tak jak mówię, no z daleka, no to trochę gorzej jest, słuchajcie. No ale mamy jeszcze drugą stronę, którą będziemy starali się naprawić. Niech to trochę przeschnie, ale może zrobię drugiego renifera. A ten renifer inny od tego. Ej, one mają różne designy. O, interesujące, dobra, czekajcie. Patrzcie, tak wygląda ten. Jak widzicie, są dwa rodzaje ozdobień tego typu. Jakby ktoś nie wiedział, to tutaj to jest gwiazda, śnieżynka, słuchajcie. Tak wygląda śnieżynka. Dobra, to została nam jeszcze jedna część sań, dwa renifery. I kończymy to, bo powiem wam, że to nie jest takie fajne, jak myślałam, że będzie. No i tyle. Słuchajcie, chciałam dekorować w ciszy, ale patrzcie, nagle zaczęło mi wszystko wychodzić pięknie. To mówię, pokażę wam, bo patrzcie. Ui, i zawijasy. Nagle nabrałam wprawy, ale ładnie. Ej, ale ładnie wyszła ta strona. Nie, słuchajcie. O.
<gasps> Sanie się złamały. Ej. Piernik. Słuchajcie, na razie nie będziemy rozmawiać o saniach, zajmiemy się reniferami. I jest napisane, żeby renifery połączyć ze sobą w ten sposób. Czekajcie, to są... Jak te renifery idą? A, to z jednej strony będą łyse. No to po co sanie dekorować z dwóch stron, jeżeli renifery dekorujemy z jednej? Czyli ta połamana część sań tak naprawdę była nam niepotrzebna, czyli widzicie, głupie, powiem wam, nie rozumiem nic z tego. No ale dobra, jest tak, one wszystkie idą tak samo. Jest napisane, żeby je połączyć wykałaczkami. Ja powiem wam, że mam tutaj taką awersję teraz do tych wykałaczek. Nic nie rozumiem. Gdzie oni to wsadzają? Słuchajcie, nic nie rozumiem. Czy to tak ma być? Ej, tak ma być. Czyli jak nie będziemy dotykać, to to może będzie stało. Jest też napisane, żeby te renifery przykleić na podstawę, ale one stoją same w sobie. Słuchajcie, ale... Jeszcze je do... Przebiły się, słuchajcie, na wylot. To tak chyba nie, ale dzięki temu będą stabilniejsze. Ja nie mam więcej wykałaczek. Jedna została, słuchajcie, możemy to połączyć jedną. No tak stoi, słuchajcie, też tak jak mówię, jak nie dotykamy, może stać, to może jednak przykleję, tak jak mówię, na te podstawy. I to będzie koniec. Słuchajcie, już więcej nic nie robię. Jest napisane tutaj, żeby sznureczkiem im tutaj mordki doczepić, ale ja tego robić nie będę, słuchajcie. Tak zwane fuck this, fuck this. A tutaj mam dla wszystkich niespodziankę, bo patrzcie, udało mi się skleić też te połamane sanie, więc może jakoś też się uda je dokleić do całości, słuchajcie. Magia świąt będzie. O nie, tu mi się, poczekajcie. Ach. O, siedzisko odpadło, słuchajcie. Co tu się dzieje? Słuchajcie, tutaj są nasze sanie, ja podparłam je miską, bo się trochę rozpadają, więc one schną. Tutaj schną nasze jelonki. Jest na opakowaniu napisane, że trzeba czekać 30-40 minut, żeby lukier się zawiązał. Więc odczekamy sobie trochę czasu, niech się zawiąże lukier, przystroimy, ułożymy, będzie wspaniała, wspaniała dekoracja. Już to widzę oczami wyobraźni.
Patrzcie na to, no nie ma tragedii. Tutaj zrobiłam scenerię, słuchajcie, w kuchni, w tym burdelu, słuchajcie, ale tak chciałam wam pokazać, jaki to ma potencjał. Patrzcie, czyli nie jest źle. Jeszcze Mikołaja wsadziłam, on trzyma tutaj, patrzcie, ułamany kawałek, tu nikt nie musi widzieć. Idealnie. To się spłaszczyło, musiałam tutaj dorobić, więc nie wygląda za dobrze, ale poza tym, no klasa. Słuchajcie, klasa. Nie powiem, że się dobrze bawiłam, absolutnie. Powiem wam, że to doświadczenie było dosyć męczące i frustrujące, szczególnie jeśli chodzi o trzymanie się wszystkiego do kupy. Bardzo, bardzo nieudany zabieg, ale koniec końców, słuchajcie, nie ma tragedii, jak mówię, jak postawić to w takiej odległości, że goście nie będą podchodzić, nie będą z bliska tego badać, oceniać, to może być, słuchajcie, może być. Przy okazji powiem wam, że to dzisiaj pierwszy raz specjalnie do tego filmiku wyjęłam parę ozdób i zapomniałam, że to kupiłam w zeszłym roku. Bardzo mi się to podoba, taki wieniec. No powiem wam, klasa, klasa, no. Słuchajcie, nie pozostaje nic innego niż powiedzieć, że pozdrawiam was ciepło, przesyłam buziaki, całusy, uściski. Życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo, bardzo niedługo w kolejnym fascynującym wideo. Wytrzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa!